Witam, pozdrawiam. Dzisiaj przedstawię Wam kadłub, który sobie już przygotowałem, który będzie klejony. Zaraz tylko ja skończę gryfa. Miałem trochę z tym problemów, ponieważ bardzo kichato jest zaprojektowany ten, te burty w ogóle. Dlatego musiałem sobie, tak widzieliście, to dać <clears throat> po całej długości pasy, zabezpieczyć sobie, dodać burty. A zanim to tam dokładnie go pokażę, to pokażę Wam, co już mój kolega zrobił na wichrze z wydawnictwa W A K. Tutaj jest fotka z jego warsztatu. To, że tyle ma już wichra zrobionego. Wydawnictwo W A K. Widzimy kominy ma już zrobione. Takiego tylko zdjęcie mi są pionowe. Tu jest akurat fajnie poziomowe zdjęcie. Widzimy maszt zrobiony, ale pewnie będzie jeszcze malowany. Kominy, to że to jest okręt wydawnictwa W A K. Ja taki zrobiłem sobie. Także fajny ma warsztacik. Także wicher jest w całości robiony. Także mam nadzieję, że... A czy on już ma zdjęcie posłane jak torpedy, kurczę, ma chyba, jak się nie mylę. Tak, to jest najnowsze jego zdjęcie. Widać, że się teraz będzie brał za szalupy. Najnowsze jego zdjęcie. Wicher. Widzimy tutaj wyrzutnie torped ma gotowe. Nadbudówka z najaśnicą, z lampą, reflektorem gotowa. Widzimy tutaj te fajne, fajnie mu wyszło to ta kratownica nad y, torpedami. Także tyle ma już zrobionego. No trochę i robi inaczej niż ja, bo ja na przykład robię, że od dziobu lecę do tyłu. Także u mnie bo już były armaty wklejone. No ale każdy ma swój system klejenia. Ale widzimy, że już torpedy są. Torpedy ma już zrobione, wyrzutnie torped. Także model będzie widać z poszyciem dna, fajną podstaweczkę, podstawka fajna, także czekam tylko, aż mi wyśle, aż będzie skończony. Może zrobię zdjęcie razem z błyskawicą i z podhalaninem. Też będzie fajnie się prezentować, ale mam nadzieję, że wyśle mi zdjęcia poziomo, nie pionowo, bo lepiej się prezentuje. Dobra, to lecimy dalej z naszym grobem i pokażę Wam książkę.
Także dzisiaj pokażę tą książkę, bo właśnie to ona jeszcze nie była zaprezentowana. Jest to O R P Grom i O R P Wicher niszczycieli projektu trzydzieści bis. Bo tak naprawdę to one w, na burtach nie miały napisane Grom dwa czy Wicher dwa, tylko normalnie był O R P Grom i O R P Wicher. Tylko wiadomo, że to druga nazwa tych okrętów. Grom to jest następca Groma, który został zatopiony pod Narwikiem, i Wicher, następca Wichra, który został w porcie helskim zbombardowany przez Luftwaffe. Tu widzimy szkice obu okrętów. One są identyczne, dosłownie są identyczne. Tu widzimy dwieście sześćdziesiąt cztery to jest Wicher, dwieście sześćdziesiąt trzy to jest Grom. A tak wygląda z lotu ptaka pokład od, lot, od góry. Okręty Polskiej Marynarki. Tu widzicie, ukazało się sześćdziesiąt numerów. Ja, ja tylko mam kupione te, które będę kleił. Tu mamy niszczyciele projektu trzydzieści bis, O R P Grom i O R P Wicher. Tu akurat mamy Groma. <clears throat> Grom miał numer dwieście sześćdziesiąt trzy, a Wicher dwieście sześćdziesiąt cztery. I tutaj właśnie mamy Wichra dwieście sześćdziesiąt cztery. Powojenne niszczyciele służby pod białą czerwoną banderą. To jest taka ciekawostka, że one były przez Polaków wydzierżawione, ale w, w umowie było tak, że jak się skończy dzierżawa, to mają, Polska miała je wykupić. No i tak się też stało. Niszczyciel Wicher w marszu pod, z dużą prędkością. Widzimy, jak leci. Tu mamy Groma, który został zatopiony pod Narwikiem, ale tu jeszcze jest zdjęcie z trzydziestego siódmego, jeszcze jak miał tą literę G, bo te litery były zamalowane pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Tu w listopadzie, jak się nie mylę. Tutaj mamy O R P. Aha, tutaj właśnie jest yy, błyskawica i burza stanowiły, to właśnie powojenne zdjęcie już jest błyskawicy i burzy. Błyskawica i burza. Tymi okrętami zaczęliśmy służb-, służbę w Polskiej Marynarce Wojennej po wojnie. Tutaj mamy też yy, błyskawicę. <clears throat> A tutaj mamy radziecki niszczyciel Skorej na zdjęciu wykonanym już po oddaniu okrętu do służby w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Statek ten miał stać się polskim Wichrem dwa. Zobaczcie, jaki ma zrzutnie, po prostu równo z pokładem, nie miał rampy żadnej. Zaraz wam pokażę ten model. Fragment rufowej części Wichra. Tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt trzy, to jest Grom. Dawny radziecki niszczyciel Smiertliwi, ale mieli nazwę. Tutaj mamy, widzimy Niszczyciel O R P Grom widziano od rufy. Niszczyciel projektu to jest charakterystyczna taktyczno-techniczna. I tutaj mamy właśnie takie szkice, rozwój radzieckich okrętów yy, niszczycieli, nie? To mamy niszczyciel Gremiaszczyj projektu siedem w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Tak wyglądał. Później mamy niszczyciel Soobrazitelnyj. Soobrazitelnyj. Kurde, ale te nazwy, ja pierdzielę. Projektu siedem U w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. I tu mamy niszczyciel Ogniewoj projektu trzydzieści w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, to już po wojnie. I tutaj mamy niszczyciel Skorej projektu trzydzieści bis w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. I to są właśnie te, które żeśmy dostali <clears throat> od ruskich, a potem trzeba było je wykupić, jak się skończyła dzierżawa. Niszczyciel Ogniewoj, jedyny, jak, jak się okazało, okręt zbudowany według założeń projektu trzydzieści, miał szereg wad, które próbowano wyeliminować w czasie budowy serii dziesięciu okrętów projektu trzydzieści K. A to jest trzydzieści. Jeden z radzieckich niszczycieli projektu trzydzieści K, widziano od rufy, widoczna wieża armat sto trzydzieści milimetrów i tuż za nią zdwojona obrotowa wieża armat uniwersalnych kalibru osiemdziesiąt pięć. To, to są do, do góry tutaj. Jeden z radzieckich okrętów niszczycieli projektu trzydzieści bis, Bezżałostny, na zdjęciu dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego wykonanym na wodach Morza Czarnego. Tutaj mamy widok od dziobu na kompleks nadbudówki dziobowej jednego z radzieckich niszczycieli typu bis. Tutaj mamy unikalne ujęcie od dziobu O R P Wicher w doku w Stoczni Marynarki Wojennej w Gdyni. Potężny kolos. Widok na nadbudówkę dziobową niszczyciela O R P Wicher. Miał ten numer. Tutaj mamy Wichra, szkice, rysunki. One były identyczne jak błyska-, ten Grom i Wicher dwa były identyczne Grom i z Wichrem. Zdjęcie wykonane w pięćdziesiątym dziewiątym na pokładzie O R P Grom. Widać, jak dużą powierzchnię miał pokład rufowy. Niszczyciel projektu trzydzieści bis dużą powierzchnię miał. Bardzo był szeroki. O R P Wicher widziano od rufy na zdjęciu z początku lat siedemdziesiątych. Tutaj są szkice armaty sto trzydzieści milimetrów. Tutaj też od środka przekroje. Tutaj mamy pojedyncze działko przeciwlotnicze typu siedem K, które znajdowało się na uzbrojeniu Groma i Wichra w liczbie siedmiu stanowisk. Na...
Na każdy okręt, obecnie eksponat Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. To ja akurat widziałem. Tutaj mamy widok na dziobową armatę sto trzydzieści milimetrów na pokładzie R P Wicher w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Na zdjęciu podchorąży Mirosław Miarka. To jest akurat Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. To jest, są wrzutnia torped z O R P Wicher. Tutaj mamy takie zdjęcie. Rysunek, który jest też na końcu całości. Widok na z czoła na dziobową armatę sto trzydzieści milimetrów na ogromie. Tu akurat mamy służba niszczyciela R P Grom. I akurat tutaj mamy tylko o Gromie. R P Grom wkrótce po wejściu do służby. Tutaj mamy numer jeszcze, jak miał numer pięćdziesiąt trzy. Z początku, jak wyszedł do służby. Piękny okręt. Zobaczcie, jak fajnie wygląda na zdjęciu. Tutaj mamy widziane od rufy podczas ćwiczeń. Niszczyciel Grom widziany od rufy podczas wizyty w Kopenhadze. Tu właśnie wyczytałem, tak sobie teraz przypomniałem, że komuś się przypomniał, bo okręt wypłynął razem z tym, z burzą chyba i z błyskawicą, albo, albo tylko z błyskawicą na jakieś odwiedziny do jakiegoś innego, muszę sobie przypomnieć, bo ja teraz tyle czytałem tego, że mi się może pomylić i po prostu, że w, chyba w Szwecji był z Witą, albo, albo w Wielkiej Brytanii i kilkunastu marynarzy zdezerterowało i potem Grom już przestał wypływać na różne wizyty, tylko jedynie Wicher pływał potem na wizyty zagraniczne. A Grom miał, a Grom z tego, że ludzi też dużo marynarzy zdezerterowało, to po prostu po prostu przestał pływać na wizyty zagraniczne Grom. Potem tylko pływał Wicher na wizyty zagraniczne. Grom pochodzi od burty błyskawicy podczas wizyty w Narwiku w maju sześćdziesiątym piątym roku. Może albo to było tutaj, wiem, że on tutaj ludzie dezerterowało bardzo dużo marynarzy. Nie wróciło po, po zwiedzaniu miasta, nie wróciło na okręt. Okręt wrócił bez nich. Zostali uznani za dezerterów. Tam poprosili o azyl polityczny. I potem właśnie Grom miał tak, że miał zakaz pływania za granicę. Tylko potem właśnie Wicher jeździł. Tak coś już to właśnie tutaj wyczytałem w tej książce. Tutaj błyskawica z lewej i, i z prawej burty cumujący O R P Grom.
Grom na zdjęciu. Tutaj też widzimy Grom. Starszy marynarz z O R P Grom, Romuald Różański podczas prac konserwacyjnych na okręcie sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Część załogi na tle swojego okrętu O R P Grom. A tutaj właśnie mamy potem służba niszczyciela O R P Wicher. I tu mamy już do końca książki o Wichrze. Niszczyciel z Korei na zdjęciu z początku swojej służby pod radziecką banderą. Późniejszy O R P Wicher. Tutaj właśnie, tu było właśnie coś pisało, że właśnie do Polski przypłynął na ten okręt. To było akurat w dni, w dni morza, ale jeszcze nie wiedzieli, że to będzie przyszły Wicher. No się potem okazało, że podniesiono, opuszczono radziecką banderę, podniesiono polską i nazwany został Wicher. Tutaj jest pogrzeb tragicznie zma-, zmarłego dowódcy O R P Wicher, komandora porucznika Henryka Kroczyńskiego. Odbył się trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Niszczyciel O R P Wicher na zdjęciu wykonanym w czasie wizyty w Helsinkach. Tutaj widzimy armata na jakichś wózkach kolejowych w platformie Wicher. Widok na wyrzutnię torped oraz czoło nadbudówki w środku okręcie O R P Wicher. Na trapie stoi starszy marynarz Czesław Borkowski. Tutaj widzimy od góry Wicher. I tutaj jest ocena niszczycieli O R P Wicher i tu widzimy na Helu zatopione wraki. Tutaj widzimy Groma, tutaj widzimy na plaży Wichra. I tutaj z boku jest taki mały stateczek przy Wichrze. Tutaj jest, właśnie jest taki jakiś prototyp stateczka małego, z tego co wyczytałem. Taki rysunek. Tutaj mamy, widzimy, marynarze se weszli do wyrzutni torped. Jakie wielkie torpedy były, że marynarz to tak samo wejść o marynarzy przy rufowej nadbudówce O R P Wicher. Fajne takie zdjęcia. Ostatnim dowódcą O R P Wicher, komandor porucznik Tadeusz Pabiś, w otoczeniu części załogi na zdjęciu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wykonanym w porcie Hel. No i dalej to już nie ma. Tutaj mamy potem właśnie kącik modelarski. Modele. <clears throat> I tutaj mamy właśnie okręt Wicher. Taki właśnie model. Też będę kleił, właśnie będę olinowanie robił właśnie z tego. Także super książka, też polecam. I tu właśnie jest kadłub O R P Grom. Numer burtowy dwieście osiemdziesiąt trzy. Także to musiałem zrobić. Potem to sobie na końcu wkleiłem, ale musiałem zrobić te pasy tutaj, bo ciężko się kleiło. Mi się ciężko skleiło. Tutaj właśnie bardzo ciekawa jest ta zrzutnia bomb, równo z pokładem, nie ma żadnej rampy. Tak jak tu na przykład widzicie na błyskawicy i na burzy są rampy na bomby głębinowe. A tu po prostu jest taka zrzutnia, jest pochylnia z pokładu. Tylko szkoda, że mają modelarz, a czy nie mam, no właśnie mają modelarz nie zaprojektował, bo mi się wydaje, że bomb głębinowych tutaj nie ma. Miotacze chyba będą, ale nie widziałem bomb głębinowych. Chyba że tutaj będzie coś w tych skrzyneczkach tutaj. Ale zobaczymy, jak będę kleił, bo nie było czasu się przyglądać. Tutaj widzimy, tak został. Tu będą kotwice w tych dziurkach. Tu mi pękła ta jedna. Tu musiałem sobie zamalować, bo ta część mi się rozwaliła. Także tak wygląda kadłub O R P Grom. Także przygotowałem sobie go. Teraz sobie go odłożę i już będę dalej sobie robił O R P Gryf. Dobra, to na razie. Kadłub pokazany, książka pokazany. Tak wygląda. Tu możemy sobie na przykład ułożyć równo z burzą. O! I można zobaczyć, okręt jest dużo szeroki, szerszy i dłuższy od burzy i dłuższy od błyskawicy. Także taki kolos. Tu będzie tu, tu będzie tu, a tu będzie Warszawa stała. Także będą fajne okręty zacumowane do siebie. Dobra, to na razie cześć. Także dopiero będę dalej pokazywał Groma, jak skończę Gryfa, to będę się brał za Groma. I też będę robił tradycyjnie od dziobu do rufy. To na razie, cześć.